Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego życie w Europie staje się coraz droższe? Dlaczego ceny energii szybują w górę, a rolnicy są zmuszani do zamykania swoich gospodarstw? Oficjalnie to wszystko dla ratowania klimatu. Ale czy na pewno? Zielony Ład. Wielki plan Unii Europejskiej, który rzekomo ma ocalić planetę. Zmniejszenie emisji, odejście od paliw kopalnych, rozwój rolnictwa. Wszystko brzmi pięknie. Ale czy przypadkiem nie jest to zasłona dla czegoś zupełnie innego? W rzeczywistości Zielony Ład to zbiór regulacji i nakazów, które w praktyce mogą doprowadzić do ograniczenia suwerenności energetycznej i żywnościowej poszczególnych państw. Wymuszenie przejścia na odnawialne źródła energii, takie jak wiatr i słońce, może sprawić, że kraje uzależnią się od technologii dostarczanych przez globalne korporacje. W dodatku restrykcyjne normy dotyczące emisji dwutlenku węgla prowadzą do zamykania elektrowni i hut, a w konsekwencji do wzrostu bezrobocia i osłabienia gospodarki. Zielony Ład promuje również ideę zmniejszenia spożycia mięsa i zastąpienia go alternatywnymi źródłami białka, takimi jak owady czy syntetyczna żywność. Czy to naprawdę troska o planetę, czy może kolejny sposób na podporządkowanie społeczeństwa międzynarodowym interesom? Rolnicy w całej Europie ostrzegają, unijne regulacje doprowadzą do katastrofy. Redukcja produkcji mięsa, ograniczenie nawozów, nowe podatki. To wszystko brzmi jak plan eliminacji niezależnych gospodarstw rolnych i uzależnienie nas od korporacyjnych dostawców żywności. Zmuszanie rolników do spełniania coraz bardziej rygorystycznych norm środowiskowych wiąże się z ogromnymi kosztami, których większość gospodarstw nie jest w stanie udźwignąć. Wielu rolników zmuszonych jest do likwidacji swoich farm, ponieważ nie są w stanie konkurować z wielkimi koncernami rolnymi, które łatwiej dostosowują się do regulacji i mają dostęp do ogromnych dotacji. Dodatkowo ograniczenia stosowania nawozów i środków ochrony roślin prowadzą do obniżenia plonów, co może skutkować niedoborami żywności i wzrostem jej cen. To nie tylko problem ekonomiczny, ale również zagrożenie dla bezpieczeństwa żywnościowego całych narodów. Czy Zielony Ład rzeczywiście dba o przyszłość rolnictwa, czy raczej prowadzi do jego systematycznej eliminacji? Zadajmy sobie pytanie, kto na tym skorzysta. Bo na pewno niezwykły obywatel, gdy ceny prądu i żywności rosną, wielkie korporacje i globalne elity przejmują kontrolę nad rynkiem. Zielony Ład, choć przedstawiany jako inicjatywa proekologiczna, w praktyce sprzyja największym międzynarodowym graczom.
To właśnie gigantyczne korporacje z sektora energetycznego, technologicznego i rolno-spożywczego przejmują rynek, eliminując konkurencję w postaci niezależnych przedsiębiorców. Banki i fundusze inwestycyjne pompują miliardy w zielone technologie, wiedząc, że rządy będą zmuszone dotować ich rozwiązania. W efekcie społeczeństwo płaci coraz wyższe rachunki, a korporacje liczą zyski. Nie można też zapominać o politykach i organizacjach międzynarodowych, które umacniają swoją władzę dzięki narracji o kryzysie klimatycznym. Tworzą nowe przepisy, nowe podatki i nowe ograniczenia, podczas gdy przeciętny obywatel ma coraz mniej do powiedzenia. Czy naprawdę chodzi o dobro naszej planety, czy może o zbudowanie nowego systemu globalnej kontroli? Niektórzy mówią wprost, to część większego planu. Mówią nam, że dla dobra Ziemi musimy zrezygnować z samochodów spalinowych na rzecz tych mniej emisyjnych, mięsa i prywatnej własności. Przypadek? A może celowa strategia, by pozbawić nas niezależności? Już w XVIII wieku Rousseau ostrzegał przed elitami i władzami, które mogą narzucać swoją wolę pod pretekstem troski o dobro społeczeństwa. Jego koncepcja umowy społecznej zakładała, że obywatele powinni mieć realny wpływ na decyzje, które ich dotyczą. Tymczasem współczesne globalne organizacje, takie jak Światowe Forum Ekonomiczne, promują wizję przyszłości, w której zwykły człowiek nie posiada nic, a wszystko jest kontrolowane przez centralne instytucje i megakorporacje. Czy nie jest to spełnienie ostrzeżeń Orwella, który opisywał świat, gdzie każdy aspekt życia był monitorowany i regulowany? Czy przypadkiem nie dążymy do modelu, w którym wolność jednostki stanie się jedynie iluzją? Słyszymy obietnice zielonej przyszłości, ale czy to nie jest po prostu propagandowa przykrywka? Technokraci z Brukseli decydują za nas, bez pytania o zdanie. W imię walki z klimatem odbierają nam wolność. Politycy Unii Europejskiej i organizacji międzynarodowych promują narrację, że bez radykalnych zmian cywilizacja nie przetrwa. Straszą apokalipsą klimatyczną, podczas gdy ich własne działania prowadzą do ekonomicznego zniewolenia społeczeństw. Manipulacja danymi i medialna propaganda sprawiają, że ludzie akceptują coraz większe ograniczenia swoich praw w imię rzekomego dobra wspólnego. Kolejnym krokiem Zielonego Ładu jest stopniowe eliminowanie samochodów spalinowych. Władze UE planują całkowity zakaz ich sprzedaży już w najbliższych dekadach. Czy to naprawdę troska o klimat, czy może narzędzie do ograniczenia mobilności zwykłych ludzi?
Pojazdy elektryczne promowane jako alternatywa są drogie, wymagają surowców kontrolowanych przez globalne korporacje i zależą od infrastruktury, której wielu krajom brakuje. Co więcej, produkcja baterii do tych pojazdów wiąże się z ogromnym zużyciem energii i wydobyciem metali ziem rzadkich, często w krajach o fatalnych warunkach pracy. Ostatecznie zakaz aut spalinowych sprawi, że wielu ludzi straci możliwość swobodnego poruszania się, a transport stanie się kolejną domeną kontrolowaną przez wielkie firmy i rządy. Czy naprawdę chodzi o ekologię, czy raczej o kontrolę nad obywatelami? Warto też zauważyć, że wymiana całej floty samochodów na elektryczne oznacza gigantyczne zużycie surowców, takich jak lit, kobalt i nikiel. Ich wydobycie nie tylko niszczy środowisko, ale również prowadzi do wyzysku ludzi w krajach afrykańskich i Ameryki Południowej. Czy zatem elektryfikacja transportu rzeczywiście jest rozwiązaniem ekologicznym, czy jedynie kolejnym sposobem na przesunięcie problemów w inne miejsce? Dodatkowo wprowadzenie systemów cyfrowej kontroli pojazdów, takich jak zdalne wyłączanie silników czy limitowanie zasięgu podróży, może stać się narzędziem do śledzenia i ograniczania wolności obywateli. Czy w przyszłości będziemy musieli prosić o zgodę na podróż poza wyznaczony rejon? To już nie jest science fiction, to realne plany, które mogą wejść w życie szybciej, niż nam się wydaje. Podczas gdy Europa nakłada na siebie coraz bardziej rygorystyczne przepisy klimatyczne, inne kraje zupełnie się tym nie przejmują. Chiny, największy emitent dwutlenku węgla na świecie, nadal buduje kolejne elektrownie węglowe, zwiększając emisje na niespotykaną skalę. Indie, drugi gigant przemysłowy, również nie zamierzają rezygnować z taniej energii węglowej. Co więcej, w czasie gdy UniaEuropejska zamyka swoje kopalnie i ogranicza wydobycie surowców, Chiny i Rosja przejmują kontrolę nad globalnym rynkiem minerałów niezbędnych do produkcji paneli słonecznych i baterii do samochodów elektrycznych. Oznacza to, że Europejczycy rezygnują z własnych zasobów, uzależniając się od dostaw z państw, które nie przestrzegają żadnych standardów ekologicznych. Kraje rozwijające się, takie jak Brazylia czy Indonezja, nadal prowadzą masową wycinkę lasów deszczowych na potrzeby rolnictwa i przemysłu drzewnego. Tymczasem Europa każe swoim obywatelom rezygnować z mięsa, aby zmniejszyć emisję metanu, co w skali globalnej ma marginalne znaczenie. Nawet Stany Zjednoczone, które często kreują się na lidera w walce z globalnym ociepleniem, nie stosują się do tak restrykcyjnych zasad jak UniaEuropejska.
Amerykańskie firmy naftowe nadal prowadzą intensywne wydobycie, a transport publiczny i system dróg wciąż bazują na paliwach kopalnych. Dlaczego więc tylko Europa ma ponosić koszty transformacji klimatycznej? Dlaczego zwykli obywatele mają płacić wyższe rachunki, podczas gdy reszta świata bez przeszkód rozwija swoje przemysły i czerpie z tego ogromne zyski? Czy to naprawdę dbałość o środowisko, czy raczej świadome osłabianie Zachodu w globalnej grze o wpływy? Na szczęście coraz więcej osób zauważa te wszystkie sprzeczności i nie daje sobie wmówić największych bzdur i kłamstw. Zastanów się, czy to wszystko, co mówią, ma jakikolwiek sens? Często wystarczy tylko chwila refleksji, by przejrzeć na oczy.